Cześć, siemanko, z tej strony Karmelowaty, witam Was dzisiaj w U F C z trybu kariera, U F C trójeczka oczywiście. E, no i co, dzisiaj e, kolejna nasza walka e, w tej federacji, czyli W F A. E, nie wiem, czy to dokładnie się tak czyta. E, przepustka taka do U F C, mm, musimy wygrać tą walkę, to może się na nimi po prostu zainteresują. Em, no, nie wygramy, no to będziemy dalej w tej federacji, ale nieważne. E, dobra, mm, jeżeli na wstępie oczywiście, jeżeli film Wam się spodoba, dajcie lajka, subika, żeby być na bieżąco. E, i jakiś komentarzyk możecie zostawić, oczywiście Was nic to nie kosztuje, a mi pomaga, więc serdecznie was za to, Wam za to dziękuję. Ale już tutaj, e, nie przedłużając, zacznijmy po prostu, e, rozgrywkę. E, no i wybierzemy sobie tutaj jakiegoś przeciwnika. No tutaj mamy sześć cztery zero, tutaj mamy pięć trzy zero, a tu sześć dwa zero. Ma dobry bilans ogólnie, bo oni niby są na papierze mocniejsi, ale nie mają taki bi-, bilans. Weźmiemy tego, który ma dobry bilans, bo chcemy po prostu piąć się dobrze w rankingu. E, więc dlatego tutaj no, będzie jednak, e, taki wybór, a nie inny. Zaplanujemy sobie obóz. I ogólnie przepraszam was za, was za to, że nie było odcinków ostatnio, ale po prostu, e, no, miałem troszkę, troszkę spraw na głowie, a druga sprawa, po prostu też, e, nie miałem weny czego nagrać. Chciałem City Skylines wam wrzucić, e, ale też miałem ochotę na U F C i no jakoś, e, po prostu no tak stwierdziłem, że zostawię jeszcze, e, ten piątek, bo też no nie miałem kiedy właśnie tego odcinka, e, sobie zmontować, e, więc no jakby stwierdziłem, że go też nie nagram. E, no i po prostu dlatego tak to wyglądało. Dobra, i nie wiem, czy teraz wykupić sobie członkostwo w jakimś, e, tej klubie. I chyba będą to zapasy, ale no i jeszcze, jeszcze tę drugą, drugą walkę tutaj, e, trzy treningi, e, w naszej domowej siłowni, e, żeby po prostu oszczędzić pieniążki i dopiero od następnej walki, e, stwierdzimy tutaj, czy można jakkolwiek, e, no można jakkolwiek po prostu, e, zacząć dobre treningi. E, więc tak, promocję oczywiście tutaj, e, post damy, żeby w, no, dwóch fanów przyszło od tego, no to jakby nie za dużo tutaj to nam daje. Shake proteinowy, nie wiadomo do czego to jest tutaj, to jakby musi być do tego trening, ale zacznijmy sobie od skakanki, e, formę może wyrobimy. Przejść rowerowym, walka z cieniem może być pomocna przy jakimś oddawaniu ciosów, więc ją sobie zrobimy. Teraz pojedziemy sobie na rower po okolicy, kondycję nabić. Um, No i chyba tak. E, zwiększy... Okej. No jakby planuję takie, ale aktualnie trzy treningi to jest maks, więc no, odpowiadając na komentarz tutaj, no to nie mogę tego zmienić. <laughs> Więc dobra, e, promocja oczywiście, żeby kolejni fani tutaj przybywali. E, dwa razy sobie od razu na rower wyjdziemy. O, jakaś odporność tutaj poszła w dół. No dobra, tu damy jeszcze miotanie przed ramieniem. Dobra, no i mamy jeszcze ostatni trening. E, raczej taki już na chillku, jakiś rowerek, e, walka z cieniem i można już wtedy e, tutaj no lecieć. E, dobra, walka z cieniem. Dwa razy taką zrobimy. E, skakanka. Wypijemy sobie shake'i z dwa razy. Dobra. No i można jeszcze raz na skakankę. Oj, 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 kontuzja tam. Kontuzja od shake'a, od shake'a dostaliśmy. No cóż, no, no nie mam jak tego, jak się naprawić tutaj też w domu zbytnio, więc wtedy no właśnie trzeba tutaj no wyjść z kontuzją do walki. No cóż, tak też się zdarza. Bardzo niski szum. No takim szumem cztery osoby podczas przy, przygotowań chyba zwerbowaliśmy, więc no nie za dobrze, nie za dobrze, ale no cóż, tu chodzi o waleczkę. No i mam nadzieję, że dobrą waleczkę teraz taką rozdam. Jak pójdzie szybko jakiś nokaucik czy coś, to może pójdziemy po kolejną, ale na razie trzeba się skupić na tym, żeby jak najlepiej tą walkę tutaj poprowadzić. E, dobra, widzę tutaj mamy taką pozycję, ok, mi ona jak najbardziej pasuje, zobaczymy, co tutaj rywal zrobi prostego, sprzedamy mu tak na początek. Mamy high kicka, który w ogóle chyba doszedł do głowy, dobra. E, więc tak, no co by tu można pokombinować, ja sobie włączę podgląd na drugim monitorze, przepraszam za, te, za to mignięcie, ale po prostu no mam tam lepszą <laughs> jakość. No, wy niestety takiej dobrej jakości nie widzicie, ale ja postaram się to poprawić. No bo ogólnie jakby, no nie, to jest nagrywanie z pomocnika Xboxa, to nie jest nagrywanie z... To nie jest nagrywanie z Xboxa bezpośrednio, więc dlatego ta jakość jest troszkę mniejsza, ale postaram się, aby była jak najlepsza i możecie mi powiedzieć, jakie urządzenia używacie do nagrywania na przykład obrazu z konsoli, bo też słyszałem o AverMedia, ale ona jest strasznie droga, może jakieś inne zamienniki są. Dobry tułów, jeszcze raz można, jakiś low kick, rozbicie, prosty, oj, Oj, tutaj chcemy zejść po wątróbkę. Ładnie tutaj ugadzony. Tak dostał tego. Ładnie tutaj dostał po... A jeszcze podbródkowy się przydał. Oj, nie siadł. O, przewróciliśmy się, bo trafił nas w locie po prostu. Dobra, to low kicka mu sprzedamy. Sierpik nie siadł, siał, siadł front na twarz prosto. Podbródkowego też siadł. Dobry na tułów. Front. A, nie siadł. Dobry high kick. Na razie no wygrywamy na punkty przynajmniej. Dobra, spróbujemy jakiegoś fronta za chwilę. O, ale on ładnego <laughs> fronta dał. Dobry tułów. Dobra, front kick. Może jakiś. On jest tu pod siatką, mogliśmy niby go obalić, ale... No, w stójce jest dość dobrze to wygląda aktualnie. Więc nie trzeba tu pod takie środki schodzić. Dobra, mamy tu od, od wewnętrznej strony taki low kick na zewnętrzną i może głowa. O, dobra, to nie siadło. O, cyk, ładnie. Nie pozwoliliśmy mu podejść. I to jest dość dobra taktyka tutaj. Mamy lekką przewagę wzrostową. Próba front kicka. Tułów ładny. No i mamy drugą rundę. Zobaczymy, jak oceni nas tutaj e, po prostu taktyk e, tą rundę. Co nam powie? Jakaś podpowiedź może, czy, czy raczej jej nie dostaniemy? No, chyba nic nie dostaniemy. Naj, najciekawsza akcja? A nie, nie ma tu nic. Po prostu to jest taka napierdzielanka. Pięciominutowe rundy i tyle. O, jakby to trafiło. Dobre, to było. Overhook taki. Dobra. Oj, skrócił ładnie. Dobry front kick. Oj, oj, oj. Tutaj może z tej ręki, ale podbródkowy dał tutaj. Oj, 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 tutaj no tak przestrzelony front kick. No i high kick, który minął mu się dosłownie z głową idealnie. Spróbujemy chyba parteru. Odrzucił tutaj nas. Oj, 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 ładnie obronił. Dobra, low kick taki wewnętrzny, zewnętrzny. Jakiś cios za chwilę. Prosty. Aj, tutaj miało być kolano. Nie wyszło. High kick też nie. Uuu, ładnie nam trafił w głowę, teraz też trafił. Poczuł krew.
Ale trzeba teraz lekko tutaj skontrolować walkę, no bo troszkę wymyka nam się spod kontroli. Co to jest w ogóle za cios, on tu wyprowadza? Taki, to jest chyba prosty po prostu. O, ładny high kick, ale on tutaj nie zrobił dużo. A nie, dobra, ja spojrzałem na swoje, swoje zdrowie. On zrobił dużo, bo aż połowę zabrał H P tutaj. O, dobry tutaj. Kurczę. Ten high kick. O, dobrze, że to jeszcze zablokowałem, bo miałem mało kondycji. Uuu, teraz trafił idealnie w tempo. No dobry timing. Dobra. Trzeba tutaj jakoś to rozegrać, bo na razie tutaj... Ajajaj, to jakby to obalenie tutaj wyszło. O, ładne to było. Jakby to trafiło. Oj, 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 tutaj ładna kontra. Dobry high kick. Jak w moim wykonaniu oczywiście. Kolejny. Chyba czeka na to jedno uderzenie aktualnie. Chciałem jego głowę teraz ściągnąć, żeby do klinczu przyjść. O, dobra. Dobra, mamy obalenie. Spróbujemy do siadu. Spróbujemy go po prostu ubić teraz. Dobra. Pozycja boczna. No może... Dobra, mamy tutaj do, dobrą kontrolę, dobre zaznaczenie tej rundy. Eee, no, wyglądało dobrze, wyglądało dobrze. Jakiś lag tutaj dźwięku poszedł, przepraszam was za to. No tej, może nie jest to jakoś jakościowy film, ale yy, wydaje mi się, że da się to oglądać. Możecie mi napisać szczerze w komentarzu, bo sam się zastanawiam, czy jest to do oglądania. Na YouTubie wydaje mi się, że to dość dobrze wygląda, nie tak jak tutaj to wygląda u mnie, bo u mnie po prostu jakby no strasznie jest rozmazane to takie i też jakby no nie ma tej płynności, ale no, że na YouTubie to wszystko i tak jest w sześćdziesięciu klatkach, przynajmniej moje filmy, no to może ta jakość jakoś się poprawi, jakość, jakość się poprawi, o to miałem powiedzieć. Tutaj low kick, który nam troszkę mm, lekko nogę rozwalił, no będzie trzeba zmienić ją. Kolano, dobre, na tułów. Ajajaj, ładny tutaj nas skontrolował. O kurczę. No nie wiem, co tutaj teraz wykombinować. Jakieś obalenie. Dobra. Ale to dobrze obronił, kurczę. Dobry upper kick. No kondycji nam już tu braknie. Jest jej strasznie mało.
Nawet jeśli by była jego runda y, ta tutaj, no to raczej jest wygrane, więc po prostu mus-, musimy dość dobrze, dobrze się bronić. Dobra, tutaj przestrzelony prosty. Pójdziemy po wątrobę za chwilę. Ajajaj. No tutaj strasznie powolne są te mozolne te ciosy. Bo strasznie nie mamy kondycji. No trzeba po prostu przetrwać i zobaczymy, jaki będzie werdykt sędziów, bo chyba już no nie uda nam się go ubić, no niestety. Jakby będzie raczej werdykt, jeżeli przetrwamy oczywiście. Trzeba po prostu dość dobrze kontrolować tutaj. Ładny na tułów tutaj, kolano ładne siadło. No i low kick przestrzelony, niedobrze. A i próba obalenia. No nie, nie wyszła, no bo po prostu zbyt wolna była. Dobry blok tutaj z naszej strony tego low kicka. Dobry wewnętrzny. Szuka tej wątroby. I ją znalazł właśnie. Teraz ładna kiwka. No ciekawy pojedynek, ale ta trzecia runda no bardzo mozolna i taka się po prostu duży. Teraz jakaś wymiana, ale taka też powolna. No i low kick miał być tutaj ładny. Oddajemy tego lowa. Oj, oj, oj. Teraz trafił, teraz ładnie trafił. Sporo punktów pewnie za to zgarnął. Dobra, już, już nic tu nie będziemy kombinować. No i mamy werdykt. No trzecia runda na pewno jego, pierwsza, druga raczej nasza. Zobaczymy, jaki będzie. Cyk, tutaj ładna wątroba, no faktycznie, dość ładna. Też było to ciekawe obalenie. No high kicki z naszej strony to też bardzo dobra broń była. Wychodziły one, wychodziły w dwóch rundach. O! No i przegraliśmy tą walkę. Nieważne, nie, nie wiem czemu przez jednogłośną. No niedobrze. No zostaliśmy pokonani. Ciekawe czemu. Jak były punktowane dwie pierwsze rundy. No on tutaj nic nie miał praktycznie. Znaczące trafienia na naszą korzyść, wszystkie ciosy również. Druga runda, znaczne trafienia, znaczące trafienia na naszą, nie, na, na jego korzyść. Wszystkie ciosy na naszą, obalenia nasze, ogłuszenia, oszołomienia to samo. Trzecia runda, no tutaj kontuzję nóg po jego stronie, czyli nam tutaj coś z tą nogą zrobił. Przepraszam, tutaj się napiję.
No znaczące trafiego, trafienia jednak były i jego. No faktycznie, ta trzecia runda mogła zaważyć na werdykcie. No cóż, mamy jeden jeden. No niedobrze, niedobrze. O, fanów w ogóle nie było z tego, z tej walki. No cóż, mm, przegraliśmy, mamy rekord jeden jeden. Czy dobra decyzja sędziów? No właśnie, mm, też bym się zastanawiał. Głowa do góry, tutaj jakaś, jakaś tutaj taka motywacja. E, no cóż, e, nie wiem, czy jeszcze jedną waleczkę, muszę zobaczyć tutaj szybko podgląd, e, ile mamy minutek filmu. Czy będzie to kolejny film? No będzie już to kolejny film, następna waleczka. E, po jednej waleczce będzie, e, chyba że chcecie takie dłuższe odcinki, to mogę po dwie robić. E, no ale one trwają e, trzy rundy, to jest e, piętnaście minut e, praktycznie, może troszkę mniej, bo ten czas lekko szybciej leci. E, no ale cóż, e, no nie wyszło to e, ta walka. Mamy jeden jeden, no, no szkoda, szkoda, według mnie. No jednak powinien być e, inny rekord, e, a rankingów nie ma ogólnie. Teraz jeszcze, czyli to chyba nie jest do rekordu nawet zapisywane, ale no teoretycznie mamy jeden jeden. Zobaczymy, kogo tutaj dostaniemy na tą kolejną walkę. Wydaje mi się, że słabszego rywala. On the card w ogóle. Waga musza. O, o, to będzie ciekawy rywal. No i nim się zajmiemy w następnym pojedynku. Zobaczymy. No i co? Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, no to, no to po prostu zostawcie tego lajka, jak już mówiłem, komentarzyk. No i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. A ja zapraszam Was do jakiegoś odcinka, który Wam się teraz w, auto, w outro wyświetli. No i miłego wieczorku, dnia, popołudnia, czegokolwiek. E, <laughs> czego sobie życzycie. Siemanko i cześć.